Ale fajna ona jest.
Dobra, widzowie. Widzicie tą dużą ropuchę? No, jestem na wyjeździe. No, bardzo dużo jest tutaj gadów i płazów. No, gadów to mało. No, jakieś jaszczurki są. Nie za mało, nie za dużo, ale więcej to takich ropuch i żab trawnych. Zobaczcie w porównaniu z moją ręką. Duża, bo zwykle to są gdzieś takie malutkie, nie? Dziś widziałem bardzo dużo. Puszczę ją do kałuży. Jest tutaj taka nieduża i kot się zdziwił. Chyba nigdy nie widział takiego zwierza. No, kotek. Nie, nie ruszaj. Widzicie te kropki na jej ciele? To są gruczoły jadowe, ale one raczej nic nie robią. Ale i tak po takich zwierzętach trzeba myć ręce. O kurde, do wody weszła. I płynie, zobaczcie. Czekajcie, bo ostrości nie widać. O nie, co ja zrobiłem? Dobra. Podejdziemy tam do niej bliżej. O nie! O kurde. Weszłem w kałużę. Zobaczcie. O fuj. O fuj. Gdzie to jest mięciutkie. Nie ma sierści, ale... Oj, oj. Jakie to jest... To jest... Jakie ja mam brudne buty, fuj. Będę, <laughs> będzie pranie. O, o, jak się na, napompowała. No.
Żabę gonisz?
No.
To, to kot goni też.
<laughs> Dobra, dobra. O, zobaczcie teraz. Ją puszczę, żeby nie wypuszczała tego jadu, bo jednak... Zobaczcie, tu jest jeszcze żaba trawna. Taka, to jest...
Puknąć musisz w to, żeby.
Dobra, widzowie, widzicie? To jest taka mała żaba. To jest żaba trawna mała. Jaka wychudzona w ogóle. Chyba nic nie je. Jakieś małe rzeczy je. Położymy ją koło tej dużej. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje. Każda osoba, która ogląda film, niech, niech subskrybuje kanał, potem zdecydujecie dalej, czy chcecie subskrybować. Pa!